Trenerze, bardzo dobry początek meczu, później przystój, wyrównana gra, a potem przewaga M M T S-u. Jak podsumuje trener ten mecz?
Łukasz Zakreta włączył się w piętnastej bodajże minucie i, i zaczął bronić sytuacje stuprocentowe z naszej strony. To nas powstrzymało. Drużyna z Kwidzyna nas, nas doszła, do przerwy nas przeskoczyli. Ta nasza zapaść, ta nasza zapaść to był Łukasz, który, który z czystych sytuacji bronił, bronił nasze rzuty i, i to spowodowało, że po prostu nie poszliśmy za ciosem, a druga połowa, źle weszliśmy w drugą połowę. Drużyna z Kwidzyna odskoczyła, a my nie byliśmy już w stanie wrócić do meczu. Plus, plus oczywiście nasze kary, nasze czerwone kartki, to wszystko, to wszystko spowodowało, że, że ta druga połowa nie ułożyła się tak, jakbyśmy chcieli.